Jezus opowiedział zaproszonym przypowieść, gdy zauważył, jak sobie pierwsze miejsca wybierali. Tak mówił do nich: Jeśli cię ktoś zaprosi na ucztę, nie zajmuj pierwszego miejsca, by przypadkiem ktoś znamienitszy od ciebie nie był zaproszony przez niego. Wówczas przyjdzie ten, kto was obu zaprosił, i powie ci: ustąp temu miejsca. A wtedy musiałbyś ze wstydem zająć ostatnie miejsce. Lecz gdy będziesz zaproszony, idź i usiądź na ostatnim miejscu. A gdy przyjdzie ten, który cię zaprosił, powie ci: przyjacielu, przesiądź się wyżej, i spotka cię zaszczyt wobec wszystkich współbiesiadników. Każdy bowiem, kto się wywyższa, będzie poniżony, a kto się uniża, będzie wywyższony. Do tego zaś, którego zaprosił, mówił także: gdy wydajesz obiad albo wieczerzę, nie zapraszaj swoich przyjaciół, ani braci, ani krewnych, ani zamożnych sąsiadów, aby cię i oni nawzajem nie zaprosili, i miałbyś odpłatę. Lecz kiedy urządzasz przyjęcie, zaproś ubogich, ułomnych, chromych i niewidomych, a będziesz szczęśliwy, ponieważ nie mają czym tobie się odwdzięczyć. Odpłatę bowiem otrzymasz przy zmartwychwstaniu sprawiedliwych. Dzisiaj w centrum liturgii słowa jest słowo pokora. Pokora. Dużo na ten temat słyszymy w Ewangelii, w Bożym Słowie, w kazaniach, w rozmyślaniach. Dużo. Bardzo Pan Jezus podkreśla pokorę, jak bardzo powinniśmy być pokorni. On sam daje przykład, kiedy zajmuje ostatnie miejsce, zajmuje miejsce na krzyżu. Jezus jest najbardziej pokornym, Maryja jest pokorna. To są przykłady dla nas i my o tym wszystko wiemy. My wiemy, że powinniśmy być pokorni, my wiemy, że chrześcijanie powinni być pokornym, ale jak nas ciągnie do pychy? Pycha nie przypadkowo jest pierwszym z głównych grzechów. Najczęściej się powtarza, najtrudniej nam jest nad pychą pracować, z pychą sobie poradzić. Najtrudniej jest być pokornym. Dzisiaj słyszymy zająć ostatnie miejsce. Co to znaczy? Kiedyś to było ważne, żeby za stołem były miejsca pierwsze, ważniejsze, mniej ważne, ostatnie. Dziś tak może za stołem już nie ma, ale to pierwsze miejsce, my dobrze rozumiemy, o co chodzi. Zająć ostatnie miejsce, zająć pierwsze miejsce. Jak często chcemy być w centrum. Jest jakieś spotkanie, jakaś rozmowa. Jak bardzo chcemy, żeby na nas zwracano uwagę, żeby ktoś nas pochwalił, żeby ktoś nas zauważył. Często sami próbujemy w jakiejś rozmowie pokazać siebie, ale ja to zrobiłem o tak i tak, ale ja to dobrze zrobiłem. A ja coś powiedziałem, no oni tak się zachowywali, tak mówili, a ja jak powiedziałem, bo było no coś pięknego. I sami chcemy, jakoś bardzo podkreślamy, chociaż no niby oficjalnie tak nie mówimy wprost tego, że ja tutaj chcę być, żeby mnie pochwalono, ja chcę być zauważonym, ja chcę, żeby wszyscy zauważyli, jak jestem dobry, ważny, piękny, mądry. Gdzieś w tych naszych słowach jest to skierowanie akcentu na siebie. Ja jestem najważniejszy, ja jestem w centrum, ja to zrobiłem najlepiej, ja to powiedziałem najmądrzej, ja w centrum. Spróbujmy dziś w takich rozmowach, w spotkaniach z ludźmi odwracać od siebie uwagę.
Nie, nie ja jestem. O, ten człowiek zrobił coś dobrego. O, jak Pan Bóg to pięknie wszystko stworzył. Ale ten człowiek się pięknie, mądrze zachował. Powiedzieć coś o jakimś dobru, które zrobił ktoś inny. Pochwalić kogoś innego. Nie stawiać siebie w centrum. Spróbować zauważyć te przejawy pychy w swoich słowach, w swoich rozmowach. I dalej słyszymy o tych, żeby zapraszać na ucztę tych biednych, tych, którzy nie mogą się odwdzięczyć. I na koniec słyszymy, otrzymasz odpłatę przy zmartwychwstaniu sprawiedliwych. Jak często rzeczywiście czynimy jakieś dobro z taką myślą, ja jemu zrobię, on mi później pomoże. Chcemy coś takiego zrobić, żeby mieć z tego też jakąś korzyść. Albo chociażby, żeby ktoś to zauważył i pochwalił. Jezus zaprasza nas do takich dobrych uczynków, których nikt nie widzi, nikt nie podziękuje, nikt nie pochwali, nikt się nie odwdzięczy, nikt nie zrobi jakiegoś dobra też dla mnie. Niezauważenie. Czynić dobro, którego nikt nie zauważy. Cicho, skromnie, żeby nikt nie podziękował, nikt nie zauważył, nikt nie pochwalił, nikt nie odpowiedział. Oddać to dobro Panu Bogu. Panie Boże, ja to zrobiłem ze względu na Ciebie i chcę otrzymać odpłatę przy zmartwychwstaniu sprawiedliwych w wieczności. Teraz nic nie chcę. Teraz niech to będzie tajne. Niech nikt tego nie zauważy. Spróbujmy dziś czynić takie dobro i to jest właśnie też przejaw, ważny przejaw pokory. Bądźmy pokorni. Spróbujmy dziś być bardziej pokorni, bo o pokorze dużo mówimy, ale trudno nam jest nad tym pracować. Spróbujmy dziś być bardziej pokorni, zauważać te przejawy pychy w swoim życiu, w swoim zachowaniu. Spróbujmy dziś na to zwrócić uwagę i nad tym popracować, żeby być bardziej pokornym. I na to ćwiczenie się w pokorze, na to pracę nad sobą w kierunku pokory, niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Pozdrawiam serdecznie. Z Panem Bogiem.